Idziemy na e, pierwsze stanowisko. E, witajcie w kolejnym filmie. E, tym razem będzie to Urbex. Urbexo vlog, że vlog z Urbexem dwa w jednym. No i idziemy. Tutaj jest główna droga, tutaj jest takie, o, te, takie pseudorondo. E, tą drogą na wprost, jak widzicie tą drogę e, do bunkra, co już jest na moim kanale jako pierwszy. E, a my i, a ja wam pokażę inne stanowisko przeciwlotnicze. Później będzie jeszcze vlog, jeszcze tam urbex i no, będzie, to jest urbex, vlogo urbex. Później będzie sam vlog, znowu sam urbex i, i, i jak będę już kończył, to jeszcze vloga tak na szybkości nagram i będzie ok. Nie wiem, czy ten film pierwszy, ten vlog wleciał, czy nie, nie wiem jeszcze. <clears throat> Jak będzie, to jest ustawiony na siedemnastą piętnaście. O, tutaj są takie krzaczory, brzozy, czyli lasy. O, macie. I droga. E, dzięki tej aplikacji jeszcze jedno takie identyczne stanowisko znalazłem, ale to będzie około stu do dwustu, do trzystu metrów dalej. To będę musiał od tego stanowiska iść, tak żeby na to drugie stanowisko wyjść. O, tak wam to powiem. No ale co? No ale cóż, teraz jak widzicie pada. No pada, bo nawet pewnie po liściach słyszycie, że pada. No ale kit z tym. Jestem przygotowany na to, na taką wyprawę. Gdybym nie był przygotowany, to bym siedział w chałupie. No i tyle. No ale jestem przygotowany, odpowiednio ubrany. Też dodatkowo jestem. No to jest ok i właśnie idę i chcę wam nagrać jeszcze teraz te, tego urbexa. To będzie dwa filmy w jednym odcinku.
W tym jednym odcinku dwa filmy na raz. E, to raz, a po drugie później po urbexie będą dwa filmy, no czy tam ze trzy filmy będą osobno. Jak to tak mogę wam to ująć. Idę sobie tutaj tą drogą. No. No i tak to jest. Pada, nie deszcz, nie deszcz, no ale trzeba trochę e, ruszyć e, tyłek z chałupy, a nie bez przerwy siedzieć w chałupie. No jeżeli u kogoś z was, drodzy widzowie, dwadzieścia cztery na dobę pada deszcz, no to troszeczkę lipa. U mnie takie przelotne deszcze są. O, jakiś samolot leci. Pewnie jakiś pasażerski czy jakiś inny, ale mała głowa z tym. Jeżeli w tle słyszycie samolot. Samoloty to tak troszeczkę nie na temat filmu, no ale może tam kiedyś coś innego jeszcze wam nagram. Kiedyś mówię, ale kiedy to sam nie wiem. No. Dokładnie. No dokładnie, dokładnie. Jak tak... Y, ale, ale kiedy, co i jak, sam nie wiem, no ale y, żebyście mieli więcej y, filmów, to dlatego więcej filmów dzisiaj nagrywam dla was specjalnie, żeby było w porządku i y, do oglądania. I zapraszam do komentowania, y, lajkowania filmów. No i oczywiście do subskrypcji niniejszego kanału. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, czerwony przycisk na dole, żeby stał się szary, dzwoneczek na wszystkie powiadomienia. No, tyle w temacie ogólnym, a tak to wracamy do filmu i idziemy, idziemy od drogi, od tego pseudoronda będzie jakieś, chyba tutaj to było, tylko że zapomniałem dawno, tutaj nie chodziłem w tych rejonach. Oj, chyba za daleko uszedłem. No to muszę troszeczkę się cofnąć. Ewentualnie tu pod górkę wejdę.
O, żebyście wiedzieli, gdzie, e, gdzie co jak. E, gdzie to było, kurczę. Hmm. No mój mały błąd, że od razu z drogi nie wszedłem, no ale to już e, trochę inny temat. E, to chyba e, pamiętam, że to chyba, chyba to będzie tu. Tam dalej jest ogrodzone, no to za ogrodzeniem, e, za ogrodzeniem jeszcze kawałek dalej chyba będzie kolejne stanowisko przeciwlotnicze. Jak to było? Chyba pięćdziesiąt osiem C, czy jakoś tak. Dokładnie, dokładnie wam nie powiem. No ale jakoś tak. No gdybym jeś-, tak na jesień, jak byłbym tu na grzybach i bym wam to stanowisko nagrał, to może by było ok, ale jak widać chyba trochę zapomniałem, bo to tutaj w tych rejonach z rok temu byłem. Tylko muszę dotrzeć. O, tutaj macie lej taki. O, to jest lej po bombie lotniczej. Tutaj jest okop. O, tutaj macie konwalię. To ja na to uważam. Tylko że tu są jeszcze same liście. O, tutaj już się ładnie pokazała konwalia. Jak wi- widać. Tu jest ten lej, co wam pokazywałem. Tu jest ten okop. To muszę się cofnąć. No, spory kawałek. Bo chyba za daleko wszedłem w tą drogę. A jak to nie tu, to, chyba, to chyba będzie gdzieś jeszcze w tamtym kierunku. O, tu jest kolejny okop. Jak widać. Z okresu drugiej wojny światowej. Tutaj żołnierze nosili amunicję, granaty i innego tego typu materiały wybuchowe. No i chyba już widzę to stanowisko. Tylko że do drogi będę musiał jeszcze tak dojść. O, żeby dokładnie to było e, widać. O.
O, tu jest to stanowisko przeciwlotnicze. Eee, pięćdziesiąt osiem C czy pięćdziesiąt sześć C, jakoś tak to jest. O, to jest tak. No to do środeczka ładnie. O, tutaj taka rura chyba do tlenu, czy jakoś tam. Małe wejście. O, tu są stopnie do e, działa. No, ktoś tam rzuca śmieci. No ale kit z tym. O, butelkę widać od piwa. E, no to może... O, tu kolejna konwalia, tu kolejna. Tu. E, no to muszę troszeczkę inaczej przejść. O, tu kolejne. O. Mijałem, tutaj szedłem tą drogą. No i zapomniałem, że tu trzeba skręcić. O. E, tutaj jest ten właz, to właśnie od działa przeciwlotniczego. Ale no to trzeba zejść i zobaczyć, co tam na dole jest. No ale to, co teraz wam tak pokazałem, to chyba na chwilę obecną wystarczy. No. No, tak jak wspominałem, tu jest ten okop i tu na dole jeszcze okop. No to do następnego filmu, do kolejnego odcinka.